Siema, widzowie. Dzisiaj będzie odcinek. Wpadajcie do Kompocika HD, czyli do Łyby na live'a, bo to taki odcinek z live'em. Mówię ci po raz ostatni, oni cię nie słyszą. No to to powiedziałem. A i ogólnie, widzowie, wczoraj udało mi się dobić 100. level. I co? Polecam grać Carnage'em. No, wiem, że nie każdemu, po prostu wiem, że nie każdemu przypada do gustu, ale mi na przykład przypadł trochę. I na przykład tak, lotnię ma fajną, skinek fajny, no Carnage. No skin. No szympans, ta, szympans. Jakby był szympans, to bym powiedział szympans. O, widzicie, widzowie, jest jedna osoba. Nie. Co? Dobra. Dobra. Możemy tak się umówić. Aha, nie, chłop RPG. Co jest? Coś jest zepsute. Mówię ci. Coś to jest zepsute. Chłop ma RPG złotego. Nie, chwila, leży chłop. Aha, nie, chłop miał skara. Ta skara. To lepiej leć. Ale to szybko. Mówiłem. Dobra, wal go. Raz dostał zemki. Wal go ze skara, spamuj go. Frajera. Aha, dobra. No i Nastał kasę na ryja. Mogę skara, czy nie?
Uuu. Nie no, ale teraz naprawdę musicie bić do kompocika na live'a.
Halo?
A, do ryby. Oczywiście tylko dzisiaj. Do godziny której?
Ok.
2 godziny, więc live będzie trwał do godziny 15. Możesz dać ammo? Bo widziałem, że masz. Dzięki. Jaki kruk? Zwykły. Idziemy na solonetkę, czy jak? Ty, Erpek! Erpek!
Halo, mamo? Mamo. Tata powiedział, żebyś szybko zadzwoniła, bo ten, pod Dunaj spa.
Ej, chodź, mam tak, sześć tych.
Tak.
Aha. Ja mam sześć grzybów. Dobra, chodź, bo mam jeszcze jalapeno. Cztery. Dobra. Dobra. Wracaj, nie, nie, nie idź na razie sam. Dobra. Ja tam puszczam RPG. Dlaczego nie? Leży? Ten ma najmniej. Ty, szybko poszło. Powiem ci, że szybko poszło z tą solonetką. Co? Kurde, co wziąć? RPG wyrzucę. Co? Dobra, tylko auto. Wiem, ale musiałem pompę dropnąć. No dupę, ale okej. A, dobra, ten Merol. No, no to już mamy Passata. Chłopie, ja takie drifty tym wykręcam. A ja tam blisko.
Wow, kurde, widzowie, latające auto. A no właśnie, kiedy będzie Roblox? Szczęść Boże. Tutaj widzowie taka spocona gąbka dołączyła, fajny kolega, nasz osobisty papież. Ja też. Ha, leży. A u mnie leży. Idę, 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 idę do ciebie. Ja idę. Ja idę do ciebie, proszę, uciekaj, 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 uciekaj. Trzymaj ścianę. Idę, idę, idę. Granatnik. Dobra, granatnik. Gdzie? Nie wiem. Bierz mi to mięso. Ty, w strefie jest. Zamknij się. No bo ja mam skara jabłka, mówię ci. Mam Merola. Dobra, ja lecę. Dawaj na zbieżność. Wkurza mnie to radio. Zgadnij, co wypadło. Ja nie wiem. Jeden trzeba z...
To jeszcze mi wypadł spas fioletowy. Nie wiem. Nie, to jest jakaś. Dobra, daję ci macy już. Idę. To strzelę. Nie bij się. Chłopie, stój, macy ci dam. 37. Mówiłem. White'a ma.
Wash my mouth out so.
Jeszcze od prawej.
Mała Tara wash my mouth out so. GCB.
Ale patrz, jest taka taktyka. Na kinie. Nie wiem. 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 Gdzie on jest? Ja jego muszę zabić. But. <laughs> But. Ja but powiedziałem. Dobra, masz tego auka i masz ammo. Szybko, resp mnie! <laughs> Widzowie, co za gra. Nie wiem, nie jesteśmy w strefie. Nie jesteśmy w strefie, mamy i gdzieś daleko strefy. Nie wiem, co my robimy w tej grze. Dobra, może pamiętasz tego Mulenixa? To on do nas dołącza. Siema, Mulenix.
Kto to? O co chodzi z tymi ludźmi? To jest ta bohaterka. Nie, to nie jest bohaterka. Dobra, widzowie, to może na tyle z tego odcinka. Chyba że nie. Dobra, jeszcze nie koniec. Nie, podbija. Dobra, nie ogarniam, co się dzieje. Widzowie, jest szansa, że to możemy. Matsy mam. Wiem, widzę. Kurde, lekomat jest, ale. To jest według ciebie dużo. Nie. Widzowie. Najlepsza gra przed chwilą, teraz się zamienia w coś innego. Plecy czy przód? Co jest? Nie, chodź, chodź tutaj. Nie wiem. To coś się zbugowało. Nie wiem, ja lecę. Nie wiem. Ja nie wiem. Ja nie ogarniam teraz tego Fortnite'a. Nie, dobra, widzowie, to jest na tyle. Pa.